Dzień dobry Państwu, Michał Kowalski, Portal Oświatowy. Drodzy Państwo, dziś o kwalifikacjach w zakresie nowych przedmiotów: edukacja obywatelska i edukacja zdrowotna. Zaznaczam, że nie ma jeszcze przepisów, które potwierdzałyby wymogi kwalifikacyjne w zakresie tych przedmiotów, ale tak naprawdę tutaj duża nowelizacja przepisów nie będzie potrzebna. Pewne informacje czerpiemy za to z uzasadnienia projektów rozporządzenia w sprawie ramowych planów nauczania. Tam zasugerowano, jakie kwalifikacje będą potrzebne do prowadzenia tych nowych zajęć. Zacznijmy inaczej niż w tytule, od edukacji obywatelskiej. Edukacja obywatelska ma być przedmiotem realizowanym w szkołach ponadpodstawowych. No i co wskazano w uzasadnieniu projektu nowelizacji ramówki? Wskazano, że przedmiot ten będzie mógł realizować nauczyciel mający kwalifikacje do historii, historii teraźniejszości bądź wiedzy o społeczeństwie. Mają być to po prostu kwalifikacje do prowadzenia tych przedmiotów, w zakresie tych przedmiotów w szkołach ponadpodstawowych. Zatem przypomnijmy sobie, jakie są kwalifikacje do prowadzenia zajęć w szkołach ponadpodstawowych. Znajdziemy je w paragrafie trzecim, ustępie pierwszym rozporządzenia kwalifikacyjnego. Mianowicie jest to jeden z wariantów. Studia pierwszego i drugiego stopnia lub jednolite studia magisterskie zgodnie z nowym standardem kształcenia na konkretnym kierunku, zgodnym z nauczanym przedmiotem, czyli jednym z tych trzech, które wymieniłem, na kierunku, których, którego program określa efekty uczenia się w kategoriach wiedzy i umiejętności obejmujące treści nauczania określone w podstawie programowej jednego z tych nowych przedmiotów, albo na kierunku, którego program określa efekty uczenia się w kategorii wiedzy i umiejętności obejmujące treści nauczania odpowiadające wymaganiom ogólnym określonym w podstawie programowej kształcenia ogólnego w zakresie tego nowego przedmiotu. Inny wariant to studia według starych standardów kształcenia, czyli studia drugiego stopnia lub jednolite studia magisterskie. Tu zauważmy, same studia pierwszego stopnia nie wystarczą. Zgodnie ze starymi standardami kształcenia, czyli przepisami obowiązującymi przed trzecim sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego, na kierunku zgodnym z nauczanym przedmiotem albo na kierunku, którego efekty uczenia się w kategoriach wiedzy umiejętności obejmują treści nauczania z podstawy programowej, albo na innym kierunku i wtedy potrzebne będą studia podyplomowe w zakresie, no właśnie czego? Historii, historii teraźniejszości i wiedzy o społeczeństwie. W każdym z tych przypadków potrzebne jest oczywiście przygotowanie pedagogiczne. Takie będą wymagane kwalifikacje do prowadzenia zajęć z edukacji obywatelskiej. Ogólnie rzecz ujmując, kwalifikacje te będą mieli nauczyciele, którzy mają kwalifikacje do prowadzenia w szkole ponadpodstawowej zajęć z historii, historii teraźniejszości i wiedzy o społeczeństwie. Niezależnie od tego, czy te kwalifikacje mają według obecnego rozporządzenia, czy też nabyli je na mocy przepisów przejściowych. Innymi słowy, nie ma odrębnych wymogów kwalifikacyjnych, nie będzie odrębnych wymogów kwalifikacyjnych najprawdopodobniej w zakresie edukacji obywatelskiej. Wprawdzie resort zapowiada kursy w zakresie, w zakresie edukacji obywatelskiej, ale drodzy Państwo, to będą kursy doskonalące, a nie kwalifikacyjne, czyli one nie będą nadawały kwalifikacji w zakresie tego przedmiotu. Nie. Kwalifikacje te będzie miał nauczyciel historii, hitu, bądź wiedzy o społeczeństwie. Jak wygląda kwestia edukacji zdrowotnej, tego drugiego przedmiotu? Edukacja zdrowotna ma być nauczana w klasach cztery osiem szkół podstawowych i w szkołach ponadpodstawowych. No i tutaj z ramowych planów nauczania wynika dość podobna, podobna zasada. Otóż edukację zdrowotną będą mogli prowadzić nauczyciele, którzy mają kwalifikacje w danej szkole do prowadzenia zajęć wychowania do życia w rodzinie, bądź biologii, bądź wychowania fizycznego. Czyli te kierunki studiów będą dawały podstawy do prowadzenia zajęć z edukacji zdrowotnej. Do tego edukację zdrowotną będzie mógł również prowadzić psycholog szkolny, osoba mająca kwalifikację psychologa. Niemniej jednak nic nie wskazuje na to, by miało to być realizowane w ramach stanowiska psychologa. Chodzi tu bardziej o to, że zajęcia z edukacji zdrowotnej będzie mogła prowadzić osoba, która ma kwalifikację psychologa szkolnego, ale będzie je prowadziła na stanowisku nauczyciela w ramach osiemnastogodzinnego pensum. I tutaj akurat resort edukacji zapowiedział, że w przypadku edukacji zdrowotnej planowane jest uruchomienie studiów podyplomowych na tym, na tym kierunku. Inaczej niż w przypadku edukacji obywatelskiej, przynajmniej jeżeli bierzemy pod uwagę zapowiedzi. Także jeżeli chodzi o edukację zdrowotną, będziemy mieli do czynienia z kwalifikacjami obowiązującymi w szkole ponadpodstawowej, które już Państwu wymieniłem, bądź też kwalifikacjami obowiązującymi dla klas cztery osiem szkoły podstawowej. I tutaj są dodatkowe wymogi kwalifikacyjne, dodatkowe warianty wymogów kwalifikacyjnych. To znaczy nauczyciel szkoły ponadpodstawowej ma kwalifikację do pracy w szkole w klasach cztery osiem szkoły podstawowej, oczywiście jeżeli one są na odpowiednim kierunku, ale też oprócz takiego nauczyciela w klasach cztery osiem szkoły podstawowej może pracować osoba, która ukończyła studia samego pierwszego stopnia według starych standardów kształcenia na odpowiednim kierunku albo na kierunku, którego efekty uczenia się odpowiadają treści podstawy programowej, albo na innym kierunku, ale wtedy uzupełnionym o studia podyplomowe w zakresie nauczanego przedmiotu, bądź też kurs kwalifikacyjny w zakresie nauczanego przedmiotu. W wszystkich tych przypadkach potrzebne jest oczywiście przygotowanie pedagogiczne. Dodatkowo do, do pracy w klasach cztery osiem szkoły podstawowej są predestynowani nauczyciele, którzy ukończyli jeszcze w przeszłości zakłady kształcenia nauczycieli w specjalności odpowiedniej oczywiście, ewentualnie w innej specjalności, wówczas uzupełnionej o kurs kwalifikacyjny w zakresie nauczanego przedmiotu. Pamiętajcie Państwo, zakłada prawodawca, że zakres nauczanego przedmiotu będzie dotyczył również wychowania do życia w rodzinie, biologii i wychowania fizycznego. Jak to będzie wyglądało już konkretnie? No, tu musimy poczekać na projekt rozporządzenia kwalifikacyjnego, który ukaże się prawdopodobnie w Jak zapowiadał resort edukacji, zdaje się już po nowym roku, chyba w pierwszym kwartale taka była zapowiedź przyszłego roku. I wtedy będziemy mogli skonfrontować obecne zapowiedzi z treścią projektu. Wydaje się jednak, że niewiele się zmieni. Oczywiście o projekcie będziemy informować na łamach portalu oświatowego. Zapewne będzie też spotkanie na żywo w tej kwestii, na które już teraz zapraszam. Do zobaczenia.